Cześć wszystkim, z tej strony Tosek, a to odcinek z Farming Simulator dwadzieścia pięć. W końcu się go doczekaliśmy, wiem, że nagrywam to już w sumie trochę po premierze, tylko że premiera była oczywiście we wtorek godzinie czternastej, ja wtedy jeszcze byłam, powiedzmy, w pracy, więc nawet nie miałam jak zagrać, a jak wróciłam, to szczerze mówiąc włączyłam grę, zobaczyłam co i jak i nie chciało mi się dalej. Przyznaję, nie wiem dlaczego było tak, że bardzo, bardzo wyczekiwaliśmy tego Farminga dwadzieścia pięć, bo miało być kilka e, zmian, natomiast e, nie wiem dlaczego, ale po prostu po prostu mi się nie chciało grać. Może byłam po prostu zmęczona gra, grą. Tak, e, po prostu to będzie nasze słowo dnia, a raczej powiedzenie dnia. Ale no mamy już tego farminga, już sobie włączyłam, e, też sprawdzałam, jak to tam wygląda z wydajnością i w tym momencie mamy e, ustawienia chyba wysokie, bardzo wysokie, ale wiecie co, zmienię sobie na wysokie, bo mimo wszystko troszkę mi ścinało. Czekajcie, nie. Wysokie, ok. Okej, niech zapiszę. Dobra. No i te sześćdziesiąt klatek niech będą ustawione. Zaczniemy sobie od nowego zapisu. Zaczniemy sobie na mapie e, Hutan Pantai i pierwsza rzecz, która mi się bardzo, bardzo podoba, to jest e, tutaj to ten wstęp. Czyli możemy sobie wybrać, czy chcemy być nowym rolnikiem, kierownikiem gospodarstwa, czy zaczynać od zera. W ogóle to zaczynanie od zera też jest cudowne. Natomiast z drugiej strony nie widzę tego, nie widzę sensu w ustawieniach, ustawieniach wstępnych, dlatego że możemy sobie ustawić, ile mamy na koncie, jakie mamy zadłużenie, czy chcemy mieć poziom niski, wysoki i tak dalej. Wcześniej to było tak, że po prostu nowy rolnik to był niski, kierownik gospodarstwa to był normalny, a zaczynanie od zera było wysokim. No i nie mieliśmy możliwości tego zmienienia, chyba że po prostu już w grze. Natomiast teraz to jest super, że możemy sobie ustawić to, jak chcemy grać. No i przede wszystkim też to, czy zaczynamy z gospodarstwem i maszynami na start i czy mamy samouczek. Samouczka raczej nie chcemy, bo chyba jesteśmy dość doświadczeni, ale zaczynamy jako nowy rolnik z początkowym stanem konta. Sobie nawet możemy nie być jako nowy rolnik, możemy być kierownikiem gospodarstwa. Zwykły start, maszyny na start. No i co? Zaczynamy. Magdon. Czemu nie miałam tam C R jedenaście? Tak, bo miałam kupione to, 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 to D L C powiedzmy.
Chyba że go się po prostu nie dodaje, że będzie już w grze. Dobra, zobaczymy później. No widzicie, teraz mam te oś... No nie, w sumie wy nie widzicie, ale mam w tym momencie dwa F P S-y. jeden F P S, trzydzieści sześć, dwadzieścia i tak skaczę w kółko. Ale jak nagrywałam e, taki wstępny, powiedzmy, filmik, co i jak, e, w sensie, żeby sobie sprawdzić, czy idzie e, to nagrywanie, czy nie, to było w miarę w porządku. W sensie wiem, że będzie troszkę przycinać, no niestety, no mój komputer jest tak na styk dosłownie, bo jeżeli chodzi o kartę graficzną, no to jest ok do tych zalecanych, natomiast jeżeli chodzi o procesor, no to niestety e, jest do minimalnych, troszkę ponad minimalnymi. E, no i to może być największy problem. Natomiast może w końcu się uzbiera na ten normalny komputer, <laughs> który pociągnie fajnie i nagrywanie, i grę. No w tym momencie czuję, że komputer jest gorący wręcz, w sensie szyba jest gorąca jak chodzi, ale e, to nic, dlatego też e, będą odcinki, no powiedzmy krótsze. Na razie sobie e, włączymy, niech się włączy. E, tak, dlaczego w ogóle zaczęłam? Bo chciałam pokazać to menu e, zaczynania gry, w sensie nowy zapis gry. I w sumie tylko tyle, bo tam część rzeczy mam już poustawianych. Mm, ja wiem, że bardzo dużo rzeczy będziemy się musieli nauczyć, w sensie na przykład są te rozmowy z N P C-ami. Mi się nie chce ich robić, w sensie ja zaczęłam z nim, coś tam z nimi kombinować, ale jest tego dużo i mi się nie chce. Dobra, zaczniemy. Ech. Zmienimy nazwę. Nie A T, tylko tasak. Ok. I tyle. Dobra. I jesteśmy. No i będzie się oczywiście pomału ścinać trochę. Eee, zanim... Nie to, to. I dziewiątka to jest mapa, tak? Tak. Ogółem, e, tak jak patrzyłam na mapę, ona jest naprawdę w porządku. W sensie tutaj jest fajne to, że mamy te poletka ryżu. E, nie byłam w mieście, nic tutaj nie patrzyłam, ale podoba mi się to, że są e, wyróżnione kolory. Te kolory są bardziej mm, widoczne, przez co lepiej się patrzy na tą mapę. Nie wiem jak wy, moim, moim zdaniem tak jest, tak? Więc to jest fajne. Tutaj natomiast troszkę e, troszkę <laughs> dużo jest tych rzeczy, ale da się ogarnąć też na spokojnie. Mm, też widzimy, gdzie, gdzie jesteśmy. Nie, teraz w tym momencie mamy sierpień, więc mamy zbiór ryżu.
Tak, zbiór ryżu normalnego. Dalej mamy zwierzęta, zwierząt nie mamy. No mamy te mm, kontrakty. Podoba mi się to, że kontrakty aktywne i nowe są na oddzielnych miejscach, bo przynajmniej coś tam widać i jest informacja o zleceniu usuń drobne chwasty z pola na, za pomocą pielnika, tak? Jest e, fajne, e, fajnie pokazane co i jak i z tego co widziałam, tego teraz tutaj nie ma. Natomiast widziałam, że jest też usuwanie drzew, przewożenie drzew i tak dalej, więc w końcu mamy jakieś zlecenia związane z leśnictwem, czego jakby nie patrzeć brakowało w dwudziestej dwójce, mocno brakowało w dwudziestej dwójce. W tym momencie mamy taką możliwość, więc z tego będzie się korzystać. No i mamy tutaj też te przemysłowe, czekajcie, posiadane, dostępne. Okej, czyli mamy tutaj dostępne i możemy sobie, możemy się po prostu przenieść tam. Czyli z łatwością tak naprawdę możemy już teraz widzieć zresztą. Us, możemy robić olej ryżowy. I to z dwóch rodzajów ryżu. Okej. Co tam mamy? Piekarnia, no to typowo chleb i ciasto, bo chyba tylko tyle można było. A co tam można w tym tym? Mleko w butelkach. Okej, czyli teraz mamy mleko w butelkach. Nie patrzyłam, przepraszam, nie patrzyłam nawet na to, jakie mamy, e, jakie mamy rzeczy, ale widzę, że już mamy rozróżnienie na tkaniny bawełny i tkaniny wełny. Dobra, e, też było chyba ta, e, tak, ale no nie, też nie do końca. I mamy tartak. Na tartaku standardowo drewno, drewno, e, belki, długie deski i gotowa ścianka. Bo z tego co pamiętam, to właśnie te... Dużo drzewa potrzeba. Bo z tych produktów będziemy mogli też budować sobie nasze, e, nasze, nasze domki i tak dalej. Okej, fabryka konser-, e, konserw, tak, konserw, jest sporo tego, mamy pudełko ryżu i tak dalej, e, więc tu można się popisać, worek ryżu. Czemu jest tak pokazane? Dziwnie to wygląda. E, no, nieważne. Ale fa- fajnie wyglądają też te ikonki, są naprawdę czytelne. Przynajmniej dla mnie. Nie wiem, jak tam wy uważacie. Dobra, i dalej mamy oczywiście statystyki. To, co mi się nie, po- nie spodobało na samym początku, jak patrzyłam, to były to, że tutaj są pojazdy wszystkie, a chyba w sklepie tego nie widziałam. W sensie pakiety, wyprzedaż pojazdów, mody i D L C, inne. No i tutaj nie widzę, żeby były nasze pojazdy.
Ale podoba mi się to, że są w ten sposób pokazane pojazdy, a nie inaczej, ale będę musiała się tak czy tak do sklepu przyzwyczaić. No ale w każdym razie nie widzę, żebyśmy mieli nasze pojazdy w, w sklepie. A nie, mamy. Tylko tu. Tak, czyli mamy tutaj pojazdy i maszyny w tym, w tym miejscu. No, no mi się to nie podoba. Akurat e, wolałam, jak były pojazdy w sklepie, bo było łatwiej ogarnąć. No ale jak jest, no to nic się nie zrobi z tym, prawda? Tablica rejestracyjna. Hmm. Ciekawe, dlaczego te niektóre kombajny, nie kombajny nie mają tablic rejestracyjnych. Dobra, co mamy tutaj jeszcze? Narzędzia ręczne. Nie mamy nic. E, finanse, statystyki. No i właśnie te wszystkie rzeczy. No dużo rzeczy doszło, bo doszły e, bawole, bawola mozzarella, bawole mleko, bawole mleko w butelkach, beczka, boczniak ostrygowaty, e, cementowa cegła. Fajnie to brzmi. E, czosnek doszedł, też fajnie. E, I dobra, będziemy mogli tak oznaczać. Tak, ale też podoba mi się to, że jest to lepiej zrobione pod tym względem, że widzimy od razu, jaka jest cena w tym momencie i jakie są wahania, a że nie, nie trzeba się przełączać. Ale dobra, tyle z omawiania, bo mamy dziesięć minut. Może byśmy coś... Ojej, ale ścinało. Może byśmy coś zrobili, chociaż nie, czekajcie, jeszcze jedną rzecz. Ustawienia gry. Eee, wzrost sezonowy. Niszczenie konieczności okresowej orki wyłączone standardowo. Kamienie na polu też sobie wyłączymy. Wapno, chwasty tak. Niszczenie na skutek katastrofy. No niech będzie. Zabrudzenia zwykłe, automatyczny rozruch silnika wyłącz. Hamowanie z zatrzymaniem, limit wypełnienia przyczepy. Ym, dobra, niech będzie wyłączone. Zużycie paliwa niskie. I tyle. Jeszcze sobie zapiszemy. Coś tutaj jeszcze jest do zmiany. Nie, dobra. Tyle. I jedziemy sobie skosić ryż. Bo trochę tego ryżu mamy do skoszenia, bo są spore pola. Nie podoba mi się to <laughs> okienko pomocy. Nie wiem, dlaczego nie jestem przyzwyczajona chyba do niego i dlatego mi się no niezbyt podoba. Ale to nic. Ja ogółem tak, nie będę robić jakichś nie wiadomo jak bardzo opisowych i tak dalej filmów, z tego względu, że już inni youtuberzy po prostu Wait, ale ja nie chciałam zatrudnić pracownika, chciałam włączyć i obniżyć. Pad mi nie zadziałał w tym momencie. Jezu, nie, nie podoba mi się za bardzo, jak, e, jak się kieruje tym Iseki. A, co do tamtego. Nie, nie będę robiła może jakichś super opisowych, w sensie jakieś poradniki, nie poradniki się zrobi, ale jak ja sama poznam grę, prawda? Bo w tym momencie ja tej gry nie znam, e, bo ja nie miałam możliwości wcześniej zagrać, dopiero teraz pierwszy raz e, tak naprawdę gram, no bo nie miałam innej możliwości, tyle co wiem o grze, to tyle co było w zapowiedziach, bo ja się szczerze przyznaję, że nie oglądam innych youtuberów, którzy nagrywają farminga, bo po pierwsze nie chcę ściągać jakichś pomysłów, po drugie e, nie mam czasu. E, więc nie oglądam. Natomiast e, nie chciałabym robić jakichś super opisowych o zwiedzanie miasta, nie zwiedzanie miasta, z tego względu, że szkoda mi trochę tracić na to czasu. Hmm, chyba żebyście chcieli, to po prostu byśmy zrobili może jakiś, może jakieś zwiedzanie na live'ie. E, może nie w ten piątek, ale może w sobotę. Może w sobotę by dało radę coś takiego zrobić, bo w sobotę... Mm, w sobotę mam wolne, prawdopodobnie, <laughs> a w piątek gramy w Niocha. E, co do odcinków. <laughs> Tak, będziemy grali na Hutan Pantai z tego względu, że no, chciałabym zobaczyć nową mapę. No bo wiadomo, w stylu, w stylu amerykańskim mieliśmy już mapy. No zielonkę, no to znamy oczywiście z Farming dwadzieścia dwa, zresztą przecież nagrywamy na niej serię Wiejscy Milionerzy. Co odnośnie wiejskich milionerów? Oni będą, nagry- będą nagrywane dalej. W sensie wiejscy milionerzy cały czas będą nagrywane. Czekajcie. Seria Wiejscy Milionerzy będzie nagrywana. O, w ten sposób, bo no, chciałabym ją skończyć mimo wszystko, a wiem, że też część osób chciałaby oglądać dalej dwudziestkę dwójkę, tak jak e, wiem, że część osób, jak wyszła dwudziestka dwójka, chciała oglądać dziewiętnastkę. E, dlatego też dla was zrobię tak, że będzie dwudziestka dwójka cały czas nagrywana. No i przy okazji będzie ta dwudziestka piątka. W dwudziestej piątce na razie, e, podkreślam to, na razie nie będzie żadnych e, challenge, nie challenge, jak to mieliśmy w przypadku dwudziestki dwójki, ale będziemy sobie po prostu grać luźno. Seria nie ma żadnej nazwy, to po prostu jest to Farming Simulator dwadzieścia pięć. E, nie od zera, ale tak o, po prostu sobie zagramy. E, zobaczymy sobie, jak działa, no po prostu, żeby poznać grę, prawda? No bo dopiero co wyszła. Później ewentualnie będą po-, e, powstawać jakieś serie.
Na razie mamy to, co mamy tutaj. Zobaczymy, jak bardzo nam się gra spodoba. Dajcie znać w ogóle, jak wam się podoba gra, bo już pewnie większość z was widziało albo nawet i grało w dwudziestkę piątkę, bo jestem naprawdę ciekawa waszej, e, waszego zdania. I jeszcze jedna ważna sprawa. Tak jak w, przy-, w przypadku Farminga dwadzieścia dwa mieliśmy tak, że ja sobie coś tam mówiłam, potem było przyspieszenie, potem znowu było mówienie, przyspieszenie i tak w kółko. W przypadku dwudziestki piątki, w przypadku tej, e, konkretnej, e, konkretnej serii powiedzmy, nie będzie czegoś takiego, będzie mówione wszystko na live. Może niektórzy kojarzą, e, znaczy kojarzą, na pewno bardziej wytrwali gracze kojarzą takiego youtubera jak Kador. I dlaczego chciałabym nagrywać tak normalnie wszystko na żywo, jak to w przypadku na przykład Asasyna? Bo jest to nowa gra, my cały czas coś poznajemy, ja będę cały czas coś mówić, coś nowego o tym, co się dzieje tutaj, y, w grze. Bo na przykład tutaj przed sobą mamy dwie szklarnie. Jedna szklarnia jest bodajże, y, jedna szklarnia jest bodajże od, e, sadzonek ryżu, druga jest od, od grzybków. Tak jak mieliśmy pokazane w produkcji. Ten, e, Iseki jest bardzo taki, no bardzo, e, miota się nim. I jeszcze w sumie zastanawiałam się, pod tym odcinkiem nie będzie żadnej muzyki, e, więc będzie tylko moje gadanie oraz jakieś dźwięki z farminga. Natomiast zastanawiam się, czy dodawać muzykę, czy po prostu tak na sucho. To też wszystko zależy od was. Dajcie mi, e, znać, czy chcielibyście muzykę, czy po prostu też tak o na sucho lecieć, bo w sumie nie wiem, czy wygodniej wam jest, jak słuchacie muzyki, czy nie. I tutaj też <laughs> będziemy przede wszystkim mówić o grze. Natomiast ja sobie dwudziestkę dwójkę zostawiam pod takie moje gadanie o tym, co się akurat działo. Dobra, mamy sześćdziesiąt procent. No idzie całkiem nieźle. Powiem wam, że idzie osiem na godzinę ten, e, Iseki, ten kombajn. Natomiast bardzo, bardzo dobrze mu idzie koszenie. Mimo wszystko. E, jeszcze to, co chciałabym zobaczyć, bo na tak, na skoszonym nie widać, żeby ugniatał. To e, nad tym się zastanawialiśmy w sumie jakiś czas temu, czy to będzie widać, czy nie będzie widać. No niestety nie jest, e, widoczne, ale sobie sprawdzimy na innym polu, bo dzisiaj sobie skosimy to jedno pole. E, mamy jeszcze dwa do skoszenia, ale mamy też jakieś dwa pola, które są puste kompletnie, więc też trzeba będzie coś pomyśleć, co by tam zasadzić. Dobra. E, pracownik.
Okej. Okej. Zatrudniłam pracownika. Jestem ciekawa, co on robi. Cofnąłeś się, żeby pojechać do przodu, tak? Giants, czy ty potrafisz zrobić dobrego pracownika? Czy tak? No, niekoniecznie. Okej, czyli jak widzi mijaki, to zrobi mijaki, ta? To skosi te mijaki. A czy teraz pojedziesz mi tam, gdzie masz pojechać, czy nie? W sensie, no, nie będę marnować sobie pieniędzy i po prostu sama podjadę mu pod, pod pole. Niech pomyśli, czy skosi to tak, jak ma skosić, czy niezbyt. Ech. Dobra, o, kosi. Jakoś to kosi. Czekajcie, tu. Dajcie mi kalendarz upraw. Tak, niech się zapisze, muszę to też wyłączyć później. Co my możemy sadzić teraz? Możemy rzepak, no bo mamy sierpień. Czy coś jeszcze? Możemy to pole, no to pole, no to raczej nie. Eee, no trawę i rzodkiew oleistą. No nie, no zostaniemy chyba przy tym rzepaku. I polecimy, niech on z rzepakiem. Dobra, tu mamy to. Eee, czekajcie, którym się uruchamia teraz? Mapy, otwórz, opuść, włącz sadzarka. Eee, uruchom silnik. Okej. A dobra. No faktycznie. Będzie tak. Eee, nie, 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 nie. To mi niepotrzebne. Ten mi potrzebny. Bo my mamy chyba tylko jeden traktor, prawda? Tak mi się wydaje, mamy tylko jeden. To sobie podjedźmy tym akco. Podjedźmy sobie pod siewnik. No ale tutaj nie mamy nic. Dobra, w takim razie musimy pojechać do sklepu. Gdzie mamy sklep tutaj? Pokażcie mi mapę. E, e, e. Co to jest? Nie wiem, co to jest. E, czy mamy tutaj gdzieś jakiś...
Czy my mamy jakiś, nie wiem... Aha, David to jest ok, czyli to są osoby. A sklep mamy tu. Ok. Czy ja mogę zaznaczyć? Czy ja mogę jakoś zaznaczyć? Tak, mogę zaznaczyć, nie to. To bym chciała zaznaczyć sklep. Aha. To mi się nie uda. Dobra, tutaj widzę, że jest sklep, a mamy gdzieś jeszcze sklep? Tu mamy jeszcze sklep. Bo tutaj sklepu nie mamy, tutaj mamy natomiast e, dwóch, e, dwóch N P C-ów i tu mamy sklep, dobra. Czyli jedziemy teraz w lewo. Nie, jakie w lewo? W prawo. Klaudia, ogarnij. Jedziemy w prawo. Czy da się złożyć tą? Chyba nie. O Jezuniu. A właśnie, wiem, co miałam sprawdzić. Wjeżdżamy na pole. No, jak, jako tako ugniatanie jest. Nie no, powiem wam, że nawet spoko to wygląda. Dobra, pojedziemy sobie w dół. No, oczywiście z mapą będziemy grać, bo jak żeby inaczej. No i miały być krótsze odcinki niż zwykle, a tu jednak będą pół godziny. Ale nie, powiem wam, że ładnie to wygląda. Ładnie ta mgła wygląda, zwłaszcza że jest godzina ósma, więc w sumie ta mgła, znaczy ta, ta mgła to już powinna znikać pomału o tej godzinie. E, chociaż no jesteśmy w Azji, więc też trochę inaczej to wygląda. Samochody, domyślam się, że dalej są przymurowane do... Oczywiście są dalej przymurowane do, do drogi, więc z nimi się nic nie zrobi. Natomiast my tutaj musimy pojechać w prawo teraz. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Ale ścinki. No raczej tak. Czekajcie, czemu nie? Aha, dobra, w ten sposób. Nie. Zawracamy. Za wcześnie skręciliśmy. Zresztą możemy tu pojechać, bo tam jest sklep. Dobra, i czuć też, że tutaj nie jest jakoś super równo w tych, w, w tych polnych dróżkach.
Nie, podoba mi się. Szczerze mówiąc, podoba mi się e, sama mapa. Co do gry, jestem naprawdę zdziwiona, że chodzi mi tak płynnie. W sensie ja wiem, że zmniejszyliśmy ustawienia na wysokie. Mimo wszystko mam pięćdziesiąt dziewięć, e, mam pięćdziesiąt dziewięć procent. O, to mi się nie będzie podobać już. W sensie wiecie co, że są pojazdy i jest wszystko tutaj. Że obiekty i tak dalej też tutaj są. Wcześniej jakoś lepiej to wyglądało. No ale cóż, no nie będę narzekać. Tak, kupmy, ok. Nie mam zielonego pojęcia, ile, ile mieści ten siewnik. Zaraz się przekonamy. Dobra. Nie będę kupować kolejnych, dlatego że mi się nie opłaca. Natomiast już sobie pojedziemy do... Pojedziemy sobie na nasze gospodarstwo. Odczepimy siewnik i... A nie, czekajcie, bo on tam ma pełne, a że my mamy tutaj tego lizarda, dragona, to sobie podjedziemy nim do naszego pracownika. Tylko teraz gdzie on jest? Dobra, tutaj chyba musimy pojechać, bo tam są pola ryżu. Tak, oczywiście, że tam są pola, ry- pola ryżu. No jemu troszkę zostało do skoszenia. No fakt, bo nie mamy żadnej przyczepki. Eee... Czekaj, pokażcie, jak ten ryż wygląda. Troszkę jak żwir? Chociaż nie, dobra. Nie mogę bliżej przybliżyć, ale ładnie wygląda. Mimo wszystko. Nie jest najgorzej. Eee... Dobra, dajcie mi traktorek. Dojedziemy sobie tym traktorem do, do gospodarstwa i na następny odcinek będziemy siać rzepak. Tak, za, zasiejemy sobie rzepak, a przy okazji... Czekajcie, coś przetestujemy. Dobra, nie uderzy, ale widzę, że delikatnie ruch drogowy jest poprawiony, w sensie, że one jadą od razu, a nie zatrzymują się na Bóg wie ile. To jest dość ciekawe, chociaż z drugiej strony nie podoba mi się to, że podjeżdżają aż tak blisko. Dlaczego? Dlatego, że czasami jak trzeba cofnąć czy coś, no to jest problem, ale one wyprzedzają.
On wyprzedzał. Czy w dwudziestej dwójce jakieś samochody wyprzedzały? No, nie zdaje mi się. Więc to jest dość ciekawe. Też podobają mi się to, że są właśnie takie ciężaróweczki, jakieś wany, nie wany, a nie tylko same osobówki. Więc to jest e, dość ciekawą sprawą. A, i tak, dojedziemy do gospodarstwa. E, w przyszłym odcinku będziemy siać rzepak na tych naszych dwóch polach, na dwadzieścia siedem i dwadzieścia osiem. Oraz e, no, skosimy, ko-, skończymy kosić ryż. I coś tam jeszcze porobimy na tym ryżu. Nauczymy się przede wszystkim, jak, e, jak wygląda uprawa ryżu. Bo przecież tego nie robiliśmy. Ale dobra. Jesteśmy już tutaj, sobie podjadę, potem sobie zaczniemy. Ale na dzisiaj to by było tyle. Ja wam dzisiaj serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że e, gra wam się podoba, e, że też podoba, będzie wam się podobało to, co będziemy tutaj sobie robić razem. E, czy teraz, ze względu na to, że w czwartki, w czwartek wyjdzie ten film, czy coś, e, czy teraz będą, będzie to wychodzić? E, nie wiem, prawdopodobnie będzie wychodzić we wtorki oraz w czwartki, póki tych Simsów nie naprawię, ale o, o tym się przekonamy. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Ja sobie dzisiaj, czyli w środę w sumie, postaram się nagrać tak troszkę więcej odcinków, żeby też sobie popatrzeć, jak wygląda ten farming, żeby też znaleźć troszkę czasu na zrobienie czegokolwiek. Dobra, ja dłużej nie przedłużam. Dzięki wszystkim za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć!